Zazwyczaj występuję na środku obrony, czasem zdarzy się, że również zagram na prawej obronie. Obecnie występuję w drużynie Orzeł Piaski Wielkie. Na początku trafiłem do Cracovii, gdy miałem około dziesięć lat i tam przez osiem dziewięć lat występowałem. Na początku w drużynie trampkarzy, później, później w juniorach i skończywszy na, na, na rezerwach Cracovii. Następnie trafiłem do Wiślan Jaśkowice, gdzie byłem przez trzy lata. Później miałem krótki epizod w Górniku Wieliczka, przez rok tam byłem, a teraz obecnie występuję w drużynie Orzeł Piaski Wielkie. Bardzo dobrze mi się trenuje w Millennium i to ma na to wpływ wiele czynników. Jednym z nich jest na przykład to, że mamy wspaniały, myślę, obiekt, który nie musimy dzielić z żadną inną drużyną, tylko jest, jest on nasz i każda grupa ma bardzo dużo miejsca, żeby te treningi swoje realizować. Bardzo mi się również podoba to, jaką mamy, jaki fajny mamy sztab trenerski. Naprawdę jest tutaj między nami bardzo dobra współpraca. Mam tutaj również bardzo blisko, więc no póki co jestem bardzo zadowolony z pracy tutaj jako trener. Tak, jestem zadowolony. Wiadomo, czasem trafiają, trafiają się małe gagatki, które e, trzeba upomnieć, e, ale ogólnie rzecz biorąc myślę, że e, wizerunek tutaj na treningach czy obozach jest bardzo pozytywny i też wasza praca na treningach jest e, na wysokim poziomie. Nie wiem, jaki mam rekord kapek, ale chętnie dołączę do challenge'u wyzwania trenera Michała razem z Mariuszem. Myślę, że dam wam popalić. Są dyscypliny, które czasem lubię uprawiać, że tak powiem, rekreacyjnie. Rekreacyjnie jest to na pewno pływanie, czy nawet tenis ziemny, siatkówka na plaży. Piłka ręczna może nie, nie mam zbytnio do tego warunków. Koszykówkę niezbyt <laughs> lubię grać. No, myślę, że te podstawowe wymieniłem.
Miałem dziesięć lat, jeśli dobrze pamiętam. To była trzecia albo czwarta klasa w podstawówce. Dlaczego wybrałem piłkę nożną? No to jest takie ciekawe bardzo pytanie. Myślę, że yy, ciężko mi jest znaleźć taką yy, dobrą odpowiedź, ale jak byłem mały, to po prostu najbardziej, yy, najwięcej frajdy sprawiało mi kopanie piłki. Yy, ten sport, myślę, też jest jednym z, jak nie najpol-, najpopularniejszym na świecie yy, i takim, który dostarcza najwięcej emocji, więc dla mnie wybór był prosty, że właśnie akurat ten sport chciałem zacząć trenować. Piłkę na filmikach rzuca młodsza siostra mojej dziewczyny, także z tego miejsca ją pozdrawiam. Jako dziecko moim marzeniem było zagrać w Manchesterze United. No jak widać, z planów raczej nic nie wyszło, ale teraz jestem, tak jak wcześniej mówiłem, bardzo zadowolony z obecnej sytuacji. Nie mam jakiegoś wymarzonego klubu, chciałbym po prostu grać w klubie, w którym będzie fajna atmosfera i będę z chęcią przychodził na treningi. Bardzo ciężkie pytanie. Tak się zastanawiam. No, pierwsza rzecz, jaka przyszła mi na myśl, no to na pewno e, potrzebne by mi było jedzenie i picie, z tym, że no, ono mogłoby się szybko skończyć. E, więc mm, musiałbym mieć e, coś po prostu, żeby e, to pożywienie skądś brać. Może bym zabrał e, jakiś naostrzony kij, żeby móc e, łapać ryby w pobliżu wyspy. E, inną rzeczą, no pomyślałem o telefonie, no ale ten telefon by się szybko rozładował, więc mógłby być też zaraz problem i byłby bezużyteczny, więc może wziąłbym piłkę, tak żeby mi się nie nudziło, mógłbym ją e, czasem pokopać. E, co mógłbym jeszcze zabrać? Może jakieś, nie wiem, fajerwerki, które mógłbym odpalić, e, jakbym zobaczył jakiś statek albo samolot, który mógłby mnie e, z tej wyspy uwolnić. Ewentualnie jakiś może sprzęt do snorklingu, bo jestem akurat zachwycony formą spędzania takiego czasu jako snorkling, więc żebym się nie nudził, to bym sobie może oglądał rybki wokół wyspy. Mam słabość do jajecznicy, ją bardzo często jem na śniadanie, ale staram się też jeść często śniadania, które dają mi, dadzą mi dużo energii na cały dzień, więc na pewno jest to owsianka oraz omlet z płatkami owsianymi, z masłem orzechowym i z bananem.
Szczerze powiedziawszy, no nie przeczytałem w całości żadnej książki, ale szybko się wytłumaczę, bo wynika to z tego, że obecnie piszę pracę magisterską, więc tych książek używam bardzo dużo, ale z każdej czerpię troszkę, troszkę mniej informacji. Wszystko zbieram w jedną całość. No i głównie dlatego, że właśnie piszę tą pracę, no to używam więcej książek, ale nie przeczytałem jednej w całości. No. Troszkę wymyślam sam, troszkę oczywiście też podpatruję na, w internecie, wyczytuję troszkę treningów, oglądam też treningi, treningi zagraniczne. No i tak staram się wszystko zebrać w jedną całość, żeby, żebyście mogli z tego dobrze sobie korzystać. Dokładnie od y, trzech lat, dziesiątego kwietnia chyba minęła trzecia rocznica, od kiedy jestem trenerem w Millennium. Nieprzerwanie od dwa tysiące siódmego roku kibicuję Manchesterowi United. Ostatnio były troszkę gorsze chwile, ale wierzę w filozofię klubu i mam nadzieję, że niedługo wrócą na szczyt. No, tych celów i aspiracji moich zawodowych jest sporo. Myślę, że w przyszłości na pewno chciałbym zyskać jak najwyższe licencje trenerskie, takie jak UEFA A. Chciałbym również, żebyśmy jako szkółka coraz bardziej zaczęli działać profesjonalnie. Tutaj mamy grupę trenerów, którzy na pewno będą chcieli rozwinąć tą naszą szkółkę i też bym się chciał do tego jakoś mocno przyczynić. Chciałbym również, żeby jak najwięcej naszych zawodników ze szkółki w przyszłości grało w wyższych ligach, więc to myślę, to jest taki plus dla trenera i z tego na pewno będę zadowolony, jak moi zawodnicy osiągną wysoki poziom. Oczywiście, że tęsknię za wspólnymi treningami. Najbardziej brakuje mi naszych meczów, turniejów, gdzie zawodnicy podczas meczu, którzy nie biorą udziału w grze, ciągle tylko podchodzą i pytają: trenerze, kiedy wejdę, trenerze, mogę wejść do ataku, trenerze, mogę teraz iść na bramkę. Tego myślę, że najbardziej mi brakuje. Dziękuję za zadane pytania. Przede wszystkim też dziękuję rodzicom i zawodnikom za to, w jaki sposób uczestniczą w naszym wyzwaniu, w ciągłych treningach. Mam nadzieję, że będziemy mogli wkrótce przejść z tych treningów wirtualnych do rzeczywistości. Na tym wspaniałym obiekcie będziemy mogli wspólnie znowu razem trenować. Dzięki.